Moi drodzy, zapraszam Was do rozważania Słowa Bożego z liturgii święta świętego Bartłomieja. W czytaniu z Apokalipsy świętego Jana słyszymy: Anioł tak odezwał się do mnie: chodź, ukażę ci oblubienicę, małżonkę baranka. Święty Jan ma pewne widzenie, widzenie, przy którym towarzyszy mu anioł i ma poznać oblubienicę, to znaczy żonę Jezusa Chrystusa. Spodziewamy się więc zobaczyć osobę. I uniósł mnie w zachwyceniu na górę wielką i wyniosłą i ukazał mi miasto święte, Jeruzalem, zstępujące z nieba od Boga, mające chwałę Boga. Źródło jego światła podobne do kamienia drogocennego, jakby do jaspisu, o przejrzystości kryształu. Możemy poczuć się zaskoczeni. Małżonką Chrystusa nie okazuje się nie być kobietą. Jest to miasto. W tymże mieście widzimy coś, co jest źródłem światła. Źródłem światła w Jerozolimie dla Żydów może być tylko jedna rzecz. Świątynia jerozolimska. W świątyni jerozolimskiej na jej głównym placu, w sanktuarium, czyli w centrum tej budowli, znajdowała się ta świątynia główna, gdzie była przechowywana Arka Przymierza. Na Arce Przymierza znajdowała się płyta, która tę arkę przykrywała. I zgodnie z przekazem Pisma Świętego, na tejże płycie, którą nazywało się też przebłagalnią, spoczywał sam Bóg. A więc to świątynia, jedynie świątynia, może być źródłem światła pochodzącego od Boga w Jerozolimie. Jednakże widzimy tu zmianę tejże mentalności żydowskiej. Źródłem światła w Jerozolimie jest coś zupełnie niepodobnego do niczego, co możemy przyrównać ze świata, który znamy. Słyszymy o jaspisie, o przejrzystości kryształu. Otóż, moi drodzy, nic takiego nie istnieje. Jaspis jest nieprzejrzysty. Nie ma nawet dobrej jakości jaspisów, które charakteryzowałyby się takimi właściwościami. A więc źródłem światła nie jest ani świątynia, co już jest dla Żydów szokujące, ale jest coś, czego żaden człowiek nie jest w stanie pojąć, coś tak wielkiego.
I tutaj święty Jan jawi się nam jako człowiek, który poznał coś, czego jako Żyd nie mógł się spodziewać, ale przyjmuje to. I co więcej, miasto nie tylko jest inne niż można by było się spodziewać, nie tylko światło w nim pochodzi od czegoś, co było nieznane, a nawet sama obserwacja tego miasta jest nietypowa. Otóż w mentalności żydowskiej, niezależnie gdzie byśmy się znaleźli, zawsze w odniesieniu do Jerozolimy jesteśmy poniżej. Nawet miejsca, które geograficznie są położone na wyższej wysokości nad poziomem morza, które górują nad Jerozolimą, na przykład Góra Oliwna, najbliższe wzgórze względem miasta, tak naprawdę jest powyżej miasta. Ale jeżeli ktoś idzie z Góry Oliwnej do Jerozolimy, do świątyni, to tak naprawdę wchodzi, jakby wchodził na górę, ale fizycznie schodzi na dół, bo jest to położone niżej względem miasta. A tutaj widzimy apostoła Jana, który obserwuje tę nową świątynię z góry wysokiej, z góry wielkiej i wyniosłej. To jest zaskakujące, no bo obserwuje miasto z zewnątrz, a najwyższa góra powinna znajdować się wewnątrz. Jest nią góra Syjon, na której stoi świątynia jerozolimska. A mimo to święty Jan obserwuje to z jakiejś innej góry, z góry nie będącej Syjonem. I to też jest świadectwo zmiany sposobu myślenia. Miało ono mur wielki i wyniosły, miało 12 bram, a na bramach 12 aniołów i wypisane imiona, które są imionami 12 szczepów synów Izraela. Od wschodu 3 bramy, i od północy 3 bramy, i od południa 3 bramy, i od zachodu 3 bramy. A mur miasta ma 12 warstw fundamentu, a na nich 12 imion 12 apostołów Baranka. Tu jest kolejna zmiana sposobu myślenia. Przede wszystkim, tak jak powiedziałem wcześniej, w Jerozolimie najważniejsza jest świątynia, a apostoł Jan, obserwując to przemienione miasto, widzi, że wcale świątynia nie jest najważniejsza. Zwraca uwagę na mury, a w zasadzie na fundamenty murów i na bramy. I na tych dwóch kategoriach, na tych dwóch elementach wypisane są imiona. Najpierw imiona wszystkich pokoleń izraelskich, wszystkich dzieci Izraela, tych 12 pokoleń, na które dzielił się naród żydowski, a także imiona 12 apostołów. To pokazuje, że w mieście, w tej odnowionej Jerozolimie, w mieście, które jest oblubienicą baranka, wcale najważniejsze nie są kamienie, najważniejsze nie są mury, najważniejszy nie jest fakt, że stoi tam świątynia, ale najważniejsze są relacje międzyludzkie. Mamy 24 wypisane imiona i to zostaje pokazane świętemu Janowi jako coś najważniejszego, jako coś, na co najbardziej warto zwrócić uwagę, na ludzi, a nie na zabudowania w tymże mieście. Ale to, co odnosi się do patrona dnia dzisiejszego, do świętego Bartłomieja, znajduje się w Ewangelii według świętego Jana. Przede wszystkim w Nowym Testamencie nigdy nie słyszymy o świętym Bartłomieju. Bartłomiej występuje tu pod imieniem Natanael. Skąd ta różnica? Prawdopodobnie stąd, że Bartłomiej było nazwiskiem, a raczej po prostu imieniem ojca Natanaela i tego w cudzysłowie nazwiska nie wspomina Nowy Testament. To nazwisko przetrwało w tradycji chrześcijan, którzy znali wszystkich apostołów Jezusa, gdyż to oni zakładali wspólnoty ludzi wierzących poza Izraelem, a przetrwało tylko jego to właściwe imię, to, które on nosił na co dzień, czyli Natanael. Tak przynajmniej to jest dzisiaj tłumaczone, skąd się to w ogóle wzięło, dlaczego my mówimy o jakimś Bartłomieju. Filip spotkał Natanaela i powiedział do niego: znaleźliśmy tego, o którym pisał Mojżesz w prawie i prorocy, Jezusa, syna Józefa z Nazaretu. Popatrzmy, Filip nie mówi, że znalazł Jezusa, mówi, że znaleźliśmy. To znaczy, że przychodzi do swojego przyjaciela, do Natanaela i mówi mu, że słuchaj, wypełniły się te zapowiedzi proroków, które znamy, które słyszeliśmy, o których wiemy, że miały się wydarzyć. Ja razem z tobą znalazłem już zapowiedzianego Mesjasza. To jest wypowiedź pełna entuzjazmu, pełna wiary. To świadczy o tym właśnie ten zwrot znaleźliśmy.
Skoro się kogoś znajduje, to znaczy się, że jest szukany. Filip i Bartłomiej, czyli nasz Natanael z Nowego Testamentu, byli ludźmi, którzy po pierwsze znali Pismo Święte, dlatego jest tu mowa o prawie i prorokach, musieli wiedzieć, co jest tam napisane, a po drugie byli ludźmi, którzy nie tylko mieli wiedzę religijną, bo tę samą wiedzę mieli uczeni w piśmie, starsi ludu, którzy odrzucili Jezusa, ale oni byli też tymi, którzy spodziewali się, którzy oczekiwali, że jak najszybciej ten zapowiedziany Mesjasz się objawi, że on przyjdzie i to, że za ich dni, za ich życia będzie im dane go spotkać. Więc widzimy tu Filipa takiego bardzo entuzjastycznego, który już twierdzi, że znalazł tego Jezusa. No, niestety, jest to Jezus, syn Józefa z Nazaretu. A rzekł do niego Natanael, czy może być coś dobrego z Nazaretu? No, tutaj pokazuje się nam cała mentalność Natanaela. Przede wszystkim widzimy tu takie dwa elementy. Po pierwsze, Natanael jest przywiązany do wizji ze Starego Testamentu, z Pisma Świętego. Mesjasz powinien pochodzić z Betlejem, z rodu Dawida. Jak wiemy, Jezus urodził się w Betlejem, ale wychował się w Nazarecie i był znany jako człowiek pochodzący z Nazaretu. Nie urodził się w mieście, w którym się wychował, o czym ludzie tak na ogół nie wiedzieli. Przeważnie ludzie wychowywali się tam, gdzie się urodzili. I to był już pierwszy problem. Natanael spodziewał się Mesjasza, który będzie pochodził z Betlejem. Ale drugim problemem była mentalność już nie związana z Pismem Świętym, ale związana z bieżącą polityką tamtych czasów i z historią, która działa się na terenie Izraela. Otóż państwo żydowskie było zjednoczone, było jednym takim litym państwem bardzo krótko. Przez większość historii starożytnej państwo to było podzielone na Izrael, które składało się na północy z 10 pokoleń, i na Judę, które składało się z dwóch pokoleń, z dwóch szczepów. I w tejże Judzie na południu kraju było miasto Jerozolima, ta religijna i polityczna stolica, w której stała świątynia. I Natanael jest do tej wizji bardzo przywiązany. A więc nie może być nic dobrego, co leży poza Judą. Cokolwiek jest na północy, na przykład w Galilei, w mieście Nazaret, jest pewnie złe, bo nie jest ściśle związane z miastem Jerozolimą, nie jest związane z kultem świątynnym. A więc te dwie rzeczy. Z jednej strony taki mocny patriotyzm, przywiązanie do Judy, do tego, co dobre, do świątyni, do Pana Boga, a z drugiej strony wychodzi z niego przywiązanie do tego, co słyszał w Piśmie Świętym i zakłada, że musi być tak, jak on to sobie wymyślił, Natanael. To znaczy, skoro ma być Mesjasz z Betlejem, to będzie to Mesjasz, który w Betlejem się wychował. Otóż nie. Jest to Mesjasz, który urodził się w Betlejem, ale w Betlejem się nie wychował. I dalej słyszymy tak. Odpowiedział mu Filip: chodź i zobacz. Filip nie miał żadnego argumentu przeciwko temu, że Mesjasz nie może być z Galilei, nie może być z Nazaretu, ale był otwarty na to, żeby poznać Jezusa. I podobnie okazało się, że Natanael także. Słysząc to, chodź i zobacz, otworzył się na to, żeby skonfrontować swój światopogląd z rzeczywistością. I rzeczywiście wstał i spotkał Jezusa. Jezus ujrzał, jak Natanael podchodzi do niego i powiedział o nim: oto prawdziwy Izraelita, w którym nie ma podstępu. I to jest potwierdzenie, albo raczej powiedzenie Natanaelowi tego, co chciał usłyszeć. Chciał być nazwany prawdziwym Izraelitą, człowiekiem, który jest takim Żydem na 100%. Za takiego człowieka się uważał, człowieka, który był patriotą, który był człowiekiem religijnym. A więc widzimy tu jakby z perspektywy Natanaela Jezus pojawia się jako ktoś, kto chce się przypodobać, kto zbiera sobie uczniów i nazywa i daje ludziom po prostu komplementy. Co więcej, no, prawdziwy Izraelita, prawdziwy Żyd i to jeszcze Żyd, w którym nie ma podstępu. I to nawet była prawda, bo rzeczywiście widzimy Natanaela, który wcześniej uważał, że z Nazaretu nie może być nic dobrego i otwarcie o tym mówił, więc rzeczywiście w nim tego podstępu nie było. Ale rozbrajająca jest reakcja naszego Natanaela. Powiedział do niego Natanael: skąd mnie znasz?
Moi drodzy, możemy to sobie odczytywać jako takie skąd mnie znasz, pełne takiej czci, zachwytu, skąd mnie znasz, gdzie mnie poznałeś, Panie. Ale jak ja to czytam, dla mnie to brzmi to skąd mnie znasz jako zarzut, kim ty tak naprawdę jesteś, żeby cokolwiek o mnie mówić. Nic o mnie nie wiesz, nie wiesz, kim jestem. Nie oszukasz mnie, nie omamisz mnie swoimi komplementami. A więc znów rzeczywiście Natanael jednak potwierdza te słowa, że w nim podstępu żadnego nie ma. I też podstępom żadnym nie da się oszukać przez żadne podstępy. Ale odrzekł mu Jezus: widziałem cię, zanim cię zawołał Filip, gdy byłeś pod figowcem. I tu, moi drodzy, jest coś, co dla mnie jest takim nawiązaniem do historii o Danielu i Zuzannie oraz o dwóch starcach, gdzie to właśnie w rozprawie sądowej był ważny fakt, gdzie znajdowała się Zuzanna, czy pod dębem, czy pod lentyszkiem. I oczywiście fałszywi świadkowie nie zwracali uwagi, nie ustalili swoich zeznań, żeby określić, gdzie, pod jakim drzewem miały miejsca pewne wydarzenia. I brak tej wiedzy został potraktowany jako argument przeciwko nim. A tu Jezus właśnie konkretnie, nie będąc fizycznie na miejscu, w momencie, kiedy Natanael był zupełnie sam, on tę wiedzę posiada. On wie, pod jakim drzewem Natanael był, kiedy był sam. I to oczywiście na człowieku zakorzenionym w tę kulturę Starego Testamentu robi ogromne wrażenie. Zresztą myślę, że na każdym zrobiłoby wrażenie posiadanie takich szczegółowych informacji, na które nikt normalnie nie zwraca uwagi, o których nikt nie powinien był wiedzieć. I odpowiedź Natanaela znów jest rozbrajająca, gdyż Natanael pod wpływem pod wpływem wrażenia, jakie Jezus na nim zrobił, tą wiedzą, zmienia zupełnie swój światopogląd. W jednej chwili. To pokazuje jego wielką otwartość na zmiany, bo mówi, odpowiedział mu Natanael: Rabbi, ty jesteś Synem Bożym, ty jesteś Królem Izraela. Z jednej strony nazywa Jezusa Chrystusa Synem Bożym, ale z drugiej strony również Królem Izraela. I to jest właśnie to, o czym mówię. Natanael całkowicie zrywa z tym, co stanowiło przez prawdopodobnie długie lata cały jego światopogląd. Człowieka z Nazaretu, człowieka z Galilei nazywa królem Izraela. A królem Izraela mógł być tylko potomek Dawida, potomek człowieka, który urodził się w Betlejem, człowieka związanego z Jerozolimą. I ponieważ Natanael doświadczył czegoś, co moglibyśmy nazwać cudem albo jakimś wielkim znakiem prorockim przez tę wiedzę Jezusa, zarzucił jakby, odciął się od wszystkich swoich pozostałych doświadczeń, od swojej wcześniejszej wiary i na nowo ją ukształtował w jednej chwili. Czyli z jednej strony był człowiekiem, który wiedział, co wie, to znaczy był w pełni przekonany co do swojej wiary, miał to wszystko poukładane, ale też był gotów to w jednej chwili przemodelować i nazwać Jezusa królem Izraela, czyli też nie tylko Synem Bożym, ale potomkiem króla Dawida, człowiekiem, który powinien panować nad Izraelem. I odparł mu Jezus: czy dlatego wierzysz, że powiedziałem ci, widziałem cię pod figowcem? Zobaczysz jeszcze więcej niż to. I możemy sobie powiedzieć, moi drodzy, że Jezus trochę kpi z Natanaela. Dlaczego z niego kpi? Bo nazwał go najpierw prawdziwym Izraelitą, czyli człowiekiem związanym z kulturą żydowską, człowiekiem związanym ze Starym Testamentem, z Pismem Świętym, a ten Natanael raptem z tym zrywa, nazywając Jezusa synem Dawida, niejako zaprzecza, że nie jest tym prawdziwym Izraelitą, skoro chce jakiegoś człowieka z Nazaretu robić królem Żydów. Ale oczywiście nie jest to jakaś kpina, która miałaby Natanaela pohańbić, bo zaraz Jezus mówi, że zobaczysz jeszcze więcej niż ten cud widzenia ciebie pod figowcem. I co Natanael zobaczy? Zaprawdę, potem powiedział do niego: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ujrzycie niebiosa otwarte i aniołów bożych wstępujących i zstępujących nad Syna Człowieczego. A więc Jezus mu mówi w ten sposób: Natanaelu, uważaj, nie porzucaj tak łatwo tego wszystkiego, co wiesz z Pisma Świętego. Okej, zweryfikowałeś to, że król Izraela wcale nie musi wychować się w Betlejem, ale nie porzucaj wszystkich innych zapowiedzi prorockich Starego Testamentu. Zobaczysz, że wszystko, co zapowiedział Mojżesz i prorocy, rzeczywiście się wypełni. I nie zawierzaj tylko jednemu znakowi, że widziałem ciebie pod figowcem. Ale moi drodzy, dla nas ważna jest ta postawa otwartości Natanaela, bo on, podobnie jak cały Kościół, jest gotowy na zmianę. W pierwszym czytaniu słyszeliśmy o Jerozolimie, która została zupełnie przekształcona, aby stać się miastem godnym tego, aby być oblubienicą Jezusa Chrystusa. I tutaj Natanael również przechodzi pewną przemianę, aby stać się godnym bycia apostołem Jezusa Chrystusa, godnym tego, aby właśnie jego imię zostało wypisane na fundamencie murów miasta, które zostanie przemienione przez Boga jako oblubienica baranka. Ale moi drodzy, to otwarcie, gotowość na zmianę poglądów to jedno, ale musimy też zachować z tyłu głowy to przywołanie do porządku, którego dokonał Jezus. A więc, moi drodzy, tak, bądźmy otwarci. Starajmy się zawsze weryfikować nasz światopogląd. Bądźmy gotowi porzucić go, gdy okaże się fałszywy, ale nie zawierzajmy wszystkiemu i zbyt łatwo. Pamiętajmy też o tym wszystkim, co już wiemy, co już w naszym życiu się sprawdziło i starajmy się nowe informacje konfrontować z tym, co wiemy. Taka otwartość sprawi, że rzeczywiście nie przegapimy Boga, który do nas przychodzi, ale też nie damy się omamić jakimś ludziom, którzy chcieliby w jakiś sposób nad nami panować, którzy chcieliby nas zmanipulować. Jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, proszę zostaw komentarz, subskrypcję, łapkę w górę. W ten sposób przyczynisz się do szerzenia dobrej nowiny w internecie. Zapraszam na kolejny odcinek.